Witaj maju, maju święto, świeć naszej polskiej krainie, uczciwe Ciebie zwycięstwo, cudach całej Polsce synie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj dniu trzeciego maja, który wolności nam zwiastujesz. Pierzchła już ciemiężców zgraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj.
Niech dzisiejsza uroczystość będzie czasem głębokiej modlitwy o jedność w naszym narodzie, a także czasem refleksji nad kształtem naszej miłości do Ojczyzny. Stając przy ołtarzu, jeszcze raz zawierzmy Chrystusowi całą naszą Ojczyznę, a ja bardzo serdecznie pragnę powitać wszystkich na tej uroczystości. Nasze Władze samorządowe bardzo serdecznie witam, pana wójta Jakuba Bronowickiego, przedstawicieli naszej władzy, także lokalnej, miejscowej. Witam też panią Renatę, dyrektor OKSiR-u, poczty sztandarowe, naszych kochanych strzelców, naszych wspaniałych gości, którzy uświetniają tę mszę świętą swoim pięknym śpiewem i was wszystkich. I zapraszam do modlitwy w intencji naszej ojczyzny.
Tam na górze jawor stoi, jawor zielonieńki. Ginie kozak w cudzej stronie, kozak młodziusieńki. Ginie, bije w cudzej stronie, śmierć mi w oczy kuli. Proszę ciebie, moja miła, donieś to matuli. Proszę ciebie, moja miła, donieś to matuli.
Witam serdecznie wszystkich zebranych na dzisiejszej uroczystości z okazji rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. To Rzeczpospolita Obojga Narodów uchwaliła pierwszą konstytucję w Europie, a drugą na świecie. Bardzo ważna ustawa zasadnicza, która określała i określa nadal nasze życie i funkcjonowanie w Polsce. Poczty sztandarowe, baczność, na prawo, patrz, do hymnu.
Po hymnie. Poczty sztandarowe. Baczność.
Szanowni Państwo, bardzo, bardzo serdecznie Was witam, gdyż dzisiaj wszyscy Polacy świętują. No ale wszyscy wiemy, że nie w tym miejscu, choć świadomość pewnie tego święta coraz częściej do nas przemawia i uświadamiamy doniosłość tej chwili. Jakby już uprzejmie powiedzieć nas dowódca, to już dwieście trzydziesta druga rocznica uchwalenia tak zwanej ustawy rządowej przez Sejm czteroletni. Notabene dzisiaj Sejm też ma kadencję cztery lata. Ustawy zasadniczej dla funkcjonowania każdego państwa. Okoliczności podjęcia tejże ustawy no, są dla Polski, wiemy z historii, bardzo trudne i tragiczne. Był to no niestety już wtedy moment, w którym nasze państwo traciło swoją wolność i po kawałku było dzielone między zaborców. Niemniej jednak bardzo duża część naszej wtedy rządzącej elity była świadoma, że bez reformy naszej Rzeczypospolitej Polskiej nie ma możliwości utrzymania niepodległości.
Bardzo dobrze, że przyjęli tę ustawę. Ustawę, która potem, o dziwo, została przyjęta przez prawie wszystkie sejmiki Rzeczypospolitej Polskiej, tej pierwszej naszej, bo już wtedy one istniały i one delegowały posłów na Sejm do tejże, do tego Sejmu ówczesnego. No oczywiście każda reforma i zmiana ma swoich przeciwników. Przeciwnicy ówcześni zawiązali Konfederację Targowicką, sprzymierzyli się z carską Rosją, najechali Polskę, ażeby przywrócić poprzedni stan rzeczywistości. No niestety udało im się, a nawet trochę więcej niż planowali, bo ostatecznie Polska straciła niepodległość. Zanim to nastąpiło, mieliśmy wśród nas Tadeusza Kościuszkę, bardzo świadomego człowieka na ówczesne czasy, który rozumiał, że tylko i wyłącznie wspólna odpowiedź narodu, współpraca jest w stanie zmienić tą rzeczywistość. Przez chwilę wydawało się oczywiście, że ten jego zryw, zwany insurekcją kościuszkowską, przyniesie naszemu narodowi wolność. No niemniej jednak okoliczności ówczesnych czasów nie pozwoliły na zwycięstwo w tejże walce. Dzisiaj chodzimy po ulicach Kołłątaja, Potockiego, Małachowskiego, Kościuszki. Właśnie dlatego, że jesteśmy świadomi swojej historii, świadomi tych ludzi, którzy dla nas wtedy tworzyli nową Rzeczpospolitą. Dziękuję Wam wszystkim w dniu dzisiejszym za obecność. Za obecność w tym miejscu, w tej chwili, gdyż ta obecność świadczy o tym, że historia ówczesnych czasów jest nadal żywa i potrzebna nam wszystkim. Potrzebna do tego, żebyśmy nadal budowali swoją świadomość i przyszłość w oparciu o konstytucję, gdyż konstytucje dzisiaj są świadectwem nowoczesnych państw, które w ten sposób kształtują swoją, swoje prawo, swój byt. Dziękuję Wam serdecznie za obecność.
Serdecznie dziękuję panu wójtowi za szczegółowe przypomnienie tutaj historii. W tej chwili złożymy wiązanki kwiatów pod pomnikiem Pamięci Narodowej. Jako pierwszy wiązankę złoży wójt gminy Wisznia Mała, pan Jakub Bronowicki wraz z panią Sławomirą Misiurą-Heller, członkiem zarządu powiatu trzebnickiego. Wiązankę złożą Rady Gminy Wisznia Mała. Wiązankę złoży Rada Sołecka z Piotrkowiczek. Wiązankę złożą sołtysi gminy Wisznia Mała. Wiązankę złoży Gminna Rada Seniorów Wisznia Mała. Wiązankę złoży Młodzieżowa Rada Gminy Wisznia Mała.
Wiązankę złoży Samorządowa Administracja Placówek Oświatowych wraz z panią dyrektor Agnieszką Nosiak. Wiązankę złoży Szkoła Podstawowa imienia Świętej Jadwigi Śląskiej w Pienisznie wraz z panem dyrektorem. Wiązankę złoży Szkoła Podstawowa imienia Młodych Bohaterów w Krzeszkach wraz z panią dyrektor. Wiązankę złoży Szkoła Podstawowa imienia Małego Księcia w Wiszni Małej. Wiązankę złoży Szkoła Podstawowa imienia Jana Pawła drugiego w Psarach. Wiązankę złoży Ludowy Zespół Krzeszowianki. Wiązankę złoży Gminna Orkiestra Dęta w Wiszni Małej.
Wiązankę złoży jednostka strzelecka trzy tysiące trzy. Wiązankę złoży drużyna harcerstwa Wishni Małej. Wiązankę złoży pani dyrektor OKSiR-u Wisznia. Serdecznie dziękuję za złożone wiązanki. Poszczy sztandarowe, baczność, na prawo, patrz, całość do hymnu.
Poczty sztandarowe, baczność! Po hymnie. Poczty sztandarowe wyprowadzić. Serdecznie dziękuję wszystkim zebranym za dzisiejszą uroczystość i życzę miłego dnia.